Witam Was, kochani, w kolejnym foodbooku na moim kanale. Zanim przejdę do robienia śniadania, to chciałabym tylko przypomnieć o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. No i przede wszystkim będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz tutaj coś po sobie. A dzisiaj na śniadanie będą naleśniki i będą one z waniliowym skyrem oraz truskawkami i polewą z gorzkiej czekolady. Jeśli chodzi o gorzką czekoladę, to ja mam taką sześćdziesiąt cztery procent. Nie ukrywam, że taka najbardziej mi smakuje, więc taką wybieram. Jak chodzi o naleśniki, to będzie to mąka orkiszowa oraz mąka pszenna pół na pół. Standardowo naleśniki zrobię z jednego jajka. Do tego dodam mąkę oraz mleko. No i standardowo słodzik, jak to do naleśników na słodko, czyli u mnie erytrytol. Wszystko ze sobą wymieszam. W międzyczasie na patelni rozgrzeję olej rzepakowy, tutaj już mam przygotowany. I gdy naleśniki będą gotowe, to posmaruję je skyrem waniliowym, zawinę, dodam pokrojone truskawki. W międzyczasie również zrobię polewę z gorzkiej czekolady, czyli trzy kostki gorzkiej czekolady rozpuszczę w odrobinie mleka i poleję całe naleśniki. I tak tylko dodam, że ja tutaj robię naleśniki na dwie porcje, ale standardowo wszystko zostawię Wam w opisie filmu. Także zabieram się za robienie śniadania. Patrzcie to! Patrzcie, kochani, uwaga! <laughs> Ale się jaram. Jaram się tylko z tego względu, że ja mam ogólnie dwie lewe ręce, także dla mnie jest to sukces.
I tak się prezentuje moje dzisiejsze śniadanie, czyli naleśniki ze skyrem waniliowym oraz truskawkami i do tego polewa zrobiona z gorzkiej czekolady. Dajcie koniecznie znać, czy też tak bardzo lubicie naleśniki jak ja, chociaż nie było ich tak często w foodbookach, ale teraz myślę, że nadrobię. Dzisiaj na drugie śniadanie będzie chyba najbardziej letnia sałatka, jaka istnieje. Jest to taka moim zdaniem orzeźwiająca propozycja, no a przynajmniej mi się tak ta sałatka kojarzy i będzie ona właśnie z arbuzem, jak zresztą widać. Arbuz pokroję w kostkę, do tego będzie pokrojony w kostkę ser typu feta, ja mam tutaj półtłusty. Drobno posiekane świeże liście mięty, tutaj wzięłam tyle akurat, myślę, że wystarczy. Jak chodzi o sos, to będzie zrobiony z odrobiny miodu oraz soku z cytryny. Jeszcze nie wiem, czy do tego sosu nie dodam odrobinki oleju, aby miał taki, taką lepszą konsystencję, ale to zobaczę w dalszej części. Na pewno dam Wam o tym znać w, albo w dalszej części filmu, albo w opisie. I całą sałatkę na sam koniec y, posypię dosłownie szczyptą świeżo mielonego pieprzu. Dla mnie jest to taka sałatka trochę bardziej jako przekąska, e, taka orzeźwiająca właśnie. Jest moim zdaniem bardzo lekka, dlatego ją po prostu uwielbiam latem. Jest to świetna propozycja na upały. Także dajcie koniecznie znać, czy znacie tą sałatkę, czy lubicie. E, oczywiście bardzo chętnie poczytam to w komentarzach i zabieram się za robienie. No powiem Wam szczerze, że ta sałatka ogólnie nigdy nie wyglądała i moim zdaniem dalej nie wygląda. <laughs> Totalnie nie zachęca do tego, aby ją zrobić, ale moim skromnym zdaniem jest naprawdę super, jako taka bardzo lekka sałatka, taka przekąska orzeźwiająca. Także jeśli jeszcze nie próbowaliście, a lubicie połączenie smaku słodkiego i słonego, to koniecznie musicie to nadrobić.
A dzisiaj na obiad będzie propozycja, która przypadnie do gustu osobom, które lubią połączenia słodko-słone, z tego względu, że będzie to zapiekany filet z kurczaka i będzie on, uwaga, z ananasem oraz z mozzarellą. Dla niektórych na pewno będzie to propozycja wręcz nie do przyjęcia, ale moim zdaniem to jest po prostu przepyszne. Ja uwielbiam połączenia słodko-słone, bardzo lubię kombinować właśnie ze smakami. Myślę, że znajdą się jakieś osoby, którym również zasmakuje taka nietypowa propozycja. No niestety na przykład Janek jest wielkim przeciwnikiem ananasa, pizzy hawajskiej, więc on takiego obiadu by nie zjadł. Natomiast jeśli o mnie chodzi, to bardzo to pasuje do moich preferencji smakowych i uważam, że jest to naprawdę bardzo smaczny obiad. I do tego zrobię domowe frytki. Standardowo ziemniaki pokroję na takie frytki stekowe, czyli takie troszeczkę grubsze, bo takie bardziej mi smakują. Przyprawię je papryką słodką, pieprzem, odrobiną soli, poleję również oliwą, całość wymieszam i takie frytki będę piec około dwadzieścia do trzydziestu minut w około dwustu do dwustu dwudziestu stopniach, ale to jest taka sprawa, że najlepiej sprawdzać, wiadomo, każdy piekarnik jest inny. Do tego również zrobię sałatkę, znaczy taką surówkę, sałatkę, ciężko to w ogóle jako, jakkolwiek nazwać. Zetrę na tarce ogórek, do tego rzodkiewki, posiekany szczypiorek, całość wymieszam, poleję dosłownie odrobiną oliwy, doprawię świeżo mielonym pieprzem. A jeśli chodzi o ten filet, to ja go przyprawię standardowo jak to mięso, czyli papryka słodka, pieprz, e, odrobinka soli. I taki filet będę zapiekać, myślę, że około dwadzieścia minut łącznie w tych dwustu stopniach razem z ziemniakami. Tylko taka moja mała uwaga. Ja właśnie, jeżeli będę piekła ten filet dwadzieścia minut, to pierwsze dziesięć minut filet pieka sam, natomiast po dziesięciu minutach układam na niego plastry ananasa oraz sypię mozzarellą. Z tego względu już to mówiłam na foodbookach, że ja lubię, jak mozzarella jest taka fajna, ciągnąca, taka najbardziej mi smakuje, a nie lubię takiej mozzarelli czy innego jakiegokolwiek sera, takiego mocno przypieczonego, takiego przypalonego wręcz. Dlatego u mnie ser jest zawsze na maksymalnie ostatnie dziesięć minut. Chyba wszystko powiedziałam, także zabieram się za robienie.
Tutaj jeszcze takie małe info, bo chyba tego nie powiedziałam na początku filmu. Jeśli chodzi o ananasa, to wyjątkowo do tego przepisu najbardziej lubię wziąć ananasa z puszki i tutaj muszę pokazać Wam właśnie taką opcję, która jest bez cukru. Tutaj w składzie mamy tylko ananasa i sok ananasowy, także naprawdę super, nie ma dodanego cukru, więc jeśli będziecie szukać ananasa w puszce, to również polecam Wam taką opcję zamiast tej, gdzie ten cukier jest dodany. Tylko koniecznie sprawdzajcie skład, bo właśnie w takim, prawie takim samym opakowaniu ten ananas jest również z dodatkiem cukru. I tak się prezentuje mój dzisiejszy obiad, czyli filet z kurczaka zapiekany z ananasem oraz mozzarellą, do tego domowe frytki oraz taka szybka surówka zrobiona z ogórka, rzodkiewki oraz szczypiorku. Zdecydowanie propozycja dla osób, które lubią połączenia słodko-słone, a jeśli lubicie, to koniecznie musicie sobie spróbować właśnie takiego zapiekanego fileta. Dzisiaj na kolację będą kanapki z pastą jajeczną z awokado oraz z warzywami. Jeśli chodzi o pieczywo, to tym razem jest to typowe pieczywo pszenne. Oczywiście jak takie jest w domu, to takie jem, jednak generalnie na co dzień preferujemy pieczywo Graham. Tutaj mam awokado, standardowo wzięłam odmianę Hass z tego względu, że ono jest znacznie bardziej miękkie i Wam również je bardziej polecam. Jajka też już ugotowałam, żeby za dużo czasu nie tracić na filmie. Myślę, że użyję tylko jedno <laughs> jajko, dlatego jedno um, obrałam. Natomiast drugie też jest ugotowane, jakbym stwierdziła, że jednak pasty jest za mało, to szybko obiorę i dodam do pasty. Standardowo jak chodzi o resztę, to będzie tutaj sok z cytryny, no bo wiadomo, do awokado on genialnie pasuje. Do tego będzie troszeczkę posiekanej czerwonej cebuli, szczypiorek, pomidorki koktajlowe. No i widzę teraz, że nie wyciągnęłam, ale w całej paście będzie jeszcze łyżeczka majonezu lekkiego. No i standardowo przyprawy, czyli świeżo mielony pieprz oraz dosłownie szczypta soli. No i w sumie to by było wszystko, więc zabieram się za robienie kolacji.
I tak się prezentuje moja dzisiejsza kolacja, czyli kanapki z pastą jajeczną z awokado oraz warzywami. Jeśli lubicie pasty, to musicie sobie jej koniecznie spróbować, bo jest naprawdę przepyszna, a ja już zdążyłam jej troszeczkę zjeść, bo zostało mi trochę w misce osobno, a zawsze jak robię za dużo pasty i już nie mieści mi się na kanapkach, to zjadam ją osobno i naprawdę daję słowo, że ta jest przepyszna. No i to by było wszystko w dzisiejszym foodbooku. Koniecznie dajcie znać, jeśli tutaj znaleźliście jakiś przepis dla siebie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie łapkę, komentarz oraz subskrypcję. Naprawdę bardzo mnie to motywuje do dalszego nagrywania. No i jeszcze tylko taka przypominajka, że na moim drugim kanale o godzinie czternastej pojawi się nowy film i będą to cztery pomysły na takie lodowe, smoothie, bowl, coś takiego. Także jeśli lubicie takie propozycje, to zapraszam na drugi kanał. I tymczasem ja się z Wami żegnam, także do zobaczenia w niedzielę o godzinie dwunastej.